Moje emocje płoną do ciebie niczym Fenix, unoszący miłość na skrzydłach, na skrzydłach. Fenix jest symbolem słońca, tak jak ty dla mnie, moja mała. Moje emocje płoną do ciebie niczym Fenix, unoszący miłość na skrzydłach, na skrzydłach. Fenix jest symbolem zmartwychwstania tych, co już zrobili faja. Moje emocje płoną do ciebie niczym Fenix, unoszący miłość na skrzydłach, na skrzydłach. Ty jesteś dla mnie niczym Fenix, dodajesz mi siły, energii i odwagi. Moje emocje płoną do ciebie niczym Fenix, unoszący miłość na skrzydłach, na skrzydłach. Twoje oczy są jak diamenty, ucieknij ze mną, żeby nie przyleciały po nas sępy. Twoje oczy są jak diamenty, ucieknij ze mną, żeby nie przyleciały po nas sępy. Rozkładam swoje skrzydła i chcę lecieć poza słońce, ale nigdy nie polecę tam bez ciebie, bo ty symbolizujesz nadzieję. Twoje oczy są jak diamenty, chodź ucieknij ze mną, żeby nie przyleciały po nas sępy. Twoje oczy są jak diamenty, chodź ucieknij ze mną, żeby nie przyleciały po nas sępy. Chodź proszę, polećmy poza słońce, tam przynajmniej będzie dla nas dobrze. Twoje oczy są jak diamenty, chodź ucieknij ze mną, żeby nie przyleciały po nas sępy. Twoje oczy są jak diamenty, chodź ucieknij ze mną, żeby nie przyleciały po nas sępy. Pokaż mi mój błąd i uwolnij mnie stąd. Pokaż mi drogę, gdzie kierować się mam, gdzie kierować się mam. Wszyscy robią błędy, no ale nikt nie jest święty, no bo każdy robi błędy. Pokaż mi mój błąd i uwolnij mnie stąd. Pokaż mi drogę, gdzie kierować się mam, gdzie kierować się mam. Ja kieruj się cały czas do tyłu w mojej Człowiek jest jak na drillu. Pokaż mi mój błąd i uwolnij mnie stąd. Pokaż mi drogę, gdzie kierować się mam, gdzie kierować się mam. Pokaż mi mój błąd i uwolnij mnie stąd. Pokaż mi drogę, gdzie kierować się mam, gdzie kierować się mam. Pokaż mi mój błąd i uwolnij mnie stąd. Pokaż mi drogę, gdzie kierować się mam, gdzie kierować się mam.